Biblioteka Miejska w Puławach zaprasza na kolejne dwa spotkania z cyklu Strefa Eksperta. Dzień po dniu mieszkańcy Puław będą mogli porozmawiać z lekarzem oraz psychologiem, którzy chętnie podzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem.
Serdecznie zapraszamy do Biblioteki Miejskiej na kolejną odsłonę Strefy Eksperta we wtorek, dziewiętnastego listopada o godzinie siedemnastej. Gościć będziemy autora czterokrotnie wznawianej książki o krioterapii, pana Zbigniewa Kołbę. Opowie on o leczniczych działaniach niskich temperatur, sposobach leczenia bezsenności i innych uciążliwych problemach zdrowotnych, no i oczywiście podpowie, jak sobie z nimi radzić prostymi i łatwo dostępnymi metodami. Natomiast w środę, dwudziestego listopada o godzinie siedemnastej na przekór jesiennej handrze i ogólnemu zniechęceniu zapraszamy na budujące spotkanie dotyczące automotywacji z psychologiem i trenerem biznesu panią Edytą Daniluk, która podpowie, jak wytrwale i skutecznie dążyć do wyznaczonych celów.
Wstęp na oba spotkania jest bezpłatny i na żadne z nich nie obowiązują wejściówki.